Cześć, z tej strony Antoni Łącki. W dzisiejszym wideo zajmiemy się Twoim głosem. Przekonamy się, jakie czynności, które wykonujesz każdego dnia, te przekonania, które nosisz w głowie, mogą negatywnie wpływać na jakość Twojego głosu oraz dam Ci też kilka praktycznych wskazówek, dzięki którym będziesz mógł, będziesz mogła poprawić jakość swojego głosu, sprawić, że będzie bardziej przekonywujący i nawet czasami bardziej atrakcyjny. Także zapraszam do oglądania. Na co dzień pracuję jako trener. To znaczy, że większość mojego czasu spędzam na sali szkoleniowej, prowadząc warsztaty, prelekcje, szkolenia, jakieś grupy brainstormingowe. Generalnie głos jest moim głównym narzędziem pracy, dlatego z, z biegiem czasu, kiedy pracowałem z nim coraz więcej, musiałem wykształcić w sobie takie dobre nawyki, żeby mój głos właśnie sprzyjał temu, co robię, żeby ludziom łatwiej się mnie słuchało i też, żebym mógł mówić i używać mojego głosu wystarczająco często. Dlatego, że bardzo często zdarza się tak, że Twój głos się męczy i przez to też nie brzmi tak, jak brzmieć powinien. To spotykać to może osoby, które właśnie, podobnie jak ja, z głosem dużo pracują, na przykład nauczyciele, korepetytorzy czy inne osoby, które bardzo dużo mówią, czy osoby, które na przykład pracują na słuchawce. Także, dlaczego ten głos jest taki istotny? Kiedy kogoś spotykamy, to, to tak naprawdę to, w jaki sposób on się wysławia, jego głos jest jednym z pierwszych czynników, dzięki któremu zdecydujemy, czy to jest osoba, której warto posłuchać, czy to jest ktoś pewny siebie, niepewny siebie, czy to jest ktoś charyzmatyczny. Naprawdę głos ma na to ogromny wpływ. Wyobraźmy sobie, że ktoś mówi do ciebie: słuchaj, jest taka świetna knajpa nowa na mieście, byłem tam, bardzo dobre jedzenie, może pójdziemy tam zjeść? A ktoś powie: słuchaj, byłem w tej nowej knajpie na mieście, naprawdę mają genialne jedzenie, idziemy tam zjeść? Od razu myślę, że większość z osób oglądających to wideo bardziej posłuchałaby osoby drugiej. Dlaczego? Bo jej wypowiedź była pełna emocji, bo jej wypowiedź, tak naprawdę pytanie, czy, czy idziemy, było założeniem, że tak na pewno idziemy, tylko szukanie potwierdzenia. Także możemy naprawdę bardzo zmienić ton naszej wypowiedzi w zależności od tego, jak podziałamy z nią głosem.
Natomiast to jest tylko jedno z, z zastosowań. Generalnie dużo przyjemniej się słucha głosu przepełnionego emocjami, z różnymi tonami w sobie, z różną prędkością i wieloma innymi czynnikami, które sobie dzisiaj poruszymy. Ale zanim to, to zanim do tego przejdziemy, to powiedzmy sobie o kilku kwestiach, które przeszkadzają w tym, żeby nasz głos brzmiał odpowiednio. I większość z nich naprawdę zaczyna się tutaj w głowie. Czy tego chcesz, czy nie, nasz umysł i nasze ciało są ze sobą bardzo mocno powiązane. Dlatego jeżeli nosisz w głowie przekonanie, które na przykład brzmi, to bardzo nieelegancko mówić zbyt głośno, bo naprawdę osiemdziesiąt procent osób, które, z którymi się spotykam, mówi po prostu zbyt cicho. Bo na przykład przyczyną tego może być to, że w dzieciństwie ich rodzice mówili ciszej, nie krzycz tak, nie unoś głosu, nie wolno tak mówić, to jest bardzo niegrzeczne. I przez co? Przez ten wewnętrzny dialog, który teraz mają w głowie od ich rodziców, którzy po prostu cały czas ich uciszali, mówią zbyt cicho. I nawet jeżeli ten głos jest bardzo ciekawy, ma bardzo ładną barwę, ma piękną modulację, to bardzo ciężko wyłapać te rzeczy, jeżeli jest na dwudziestu poziomach, dwudziestu procentach głośności, tak? Naprawdę to nie chodzi o to, żeby teraz krzyczeć, ale żeby po prostu mówić troszeczkę, no pół tonu głośniej niż mówimy zwykle, dlatego że jest, oczywiście teraz wstrzymajmy się, w zależności od kontekstu, tak? No jeżeli jesteśmy gdzieś w miejscu takim jak biblioteka, no to nie będziemy mówić teraz głośno, tak? Tam raczej będziemy szeptać. Chodzi oczywiście też o to, żeby mieć zdrowy rozsądek, ale w takim ogólnym pojęciu, żeby po prostu mówić troszkę głośniej niż robimy to normalnie. Kolejne przekonanie, które możemy mieć w głowie, to to, że nasz głos powinien brzmieć jakoś. Co przez to rozumiemy? Czyli na przykład znamy jakiegoś aktora, znamy jakiegoś piosenkarza, mamy jakiegoś znajomego, którego głos brzmi po prostu świetnie. Po prostu genialnie nam się podoba, chcielibyśmy, żeby nas, nasz głos brzmiał tak samo, dlatego staramy się upozorować, żeby nasz głos brzmiał w podobny sposób. I przez co zbyt mocno się spinamy, zbyt mocno staramy się, żeby on tak brzmiał i przez to on brzmi dużo, dużo gorzej. Brzmi o wiele gorzej, dlatego że nasze mięśnie są spięte przez ten, te starania i ten głos brzmi, stara, jakby czuć, że to nie jest nasz głos, tylko że staramy się brzmieć w jakiś inny sposób, to tak jak ja bym próbował teraz mówić tak bardzo y, głęboko. Tak? I to gdzieś tam, to na pewnym poziomie nawet nie, nie, nie słychać tego aż tak, ale jakby się ze mną rozmawiało dłuższą chwilę, to można by wyczuć, zaraz, coś jest nie tak z tym głosem. I właśnie tak coś nie tak się wyczuwa, takie coś, co jest nie tak, wyczuwamy, kiedy ktoś stara się brzmieć nie tak, jak powinien. Nie tak, jak powiedzmy brzmi naturalnie. Bo każdy ma różny głos. I chodzi o to, żeby Zadbać o to, żeby nic nie przeszkadzało mu się wydobywać i wtedy on będzie brzmiał dokładnie tak, jak powinien, będzie dużo, dużo bardziej atrakcyjny i przekonywujący, przekonujący niż, niż kiedy będziemy starać się, żeby brzmiał jakoś specjalnie. I kolejna z serii przekonań to to, że głos to tylko tu. Głos jest tylko tu. Że kiedy mówimy, to tylko stąd ten głos się wydobywa. Oczywiście ogromna część tego, jak brzmi nasz głos, od, od, zależy od tego, co dzieje się w tym obszarze. Natomiast bardziej zalecałbym traktowanie całego ciała jako instrument. Głos wydobywa się z nas razem z wychodzącym powietrzem. I to powietrze przepływa tak naprawdę przez cały obszar tutaj naszej klatki piersiowej, brzucha, jamy ustnej, tutaj w całego tego obszaru, który teraz pokazuję. I jeżeli gdzieś tam będą jakieś zatory, które nie pozwolą temu naszemu głosowi przepływać sprawnie, albo nie będziemy wystarczająco dobrze i głęboko oddychać, ten głos nie będzie odpowiednio brzmieć. Natomiast bardziej sprowadza się to na przykład do naszych jakichś błędów w posturze, tak, że pracujemy zbyt dużo przy komputerze, przez to się garbimy i tu jest spięcie, nie ma tego płynnego przepływu powietrza. Albo na przykład mamy wysuniętą szyję do przodu, bo cały czas patrzymy na dół na telefon, tak? I przez to te powietrze nie wydobywa się w taki sposób, jak powinno. Jak temu zaradzić? Powiemy sobie w części mówiącej o tym, jakie ćwiczenia, jakie, jakie sposoby możesz zastosować, żeby ten głos brzmiał dobrze. Na razie idziemy krok po kroku przez rzeczy, które mogą Tobie przeszkodzić. Także co jeszcze na to wpływa? Nasz stan emocjonalny na pewno. Jeżeli będziemy bardzo zdenerwowani, zestresowani, nas, nasz głos będzie to odzwierciedlał. I to jest z jednej strony przekleństwo, tak? Bo jeżeli jesteśmy w stanie emocjonalnym, który nie chcemy, żeby był rozpoznany, to niestety <laughs> nasz głos nas zdradzi i, i wszyscy ten, ten głos usłyszą i prawdopodobnie wyczują, w jakim stanie jesteśmy. Ale z drugiej strony, kiedy mówimy, taki stan emocjonalny sprawia, że nasz głos brzmi inaczej, nasz głos brzmi ciekawiej. Dlatego opowiadając jakąś historię i zmieniając nastrój, w jakim ją, mówi, ją opowiadamy, to wpłynie na to, jak będzie brzmieć nasz głos, nasz głos podczas opowiadania tej historii. Więc jak będziemy mówić, no byłem ostatnio w tym miejscu, tam było tak bardzo fajnie, wszystko było przyjemnie, rozmawialiśmy i było bardzo e, towarzysko, tak? E, albo jeżeli powiemy coś w stylu, no i wtedy go znalazłem.
To nie był dobry widok. I, i widzicie, już teraz, kiedy zmieniamy taki nastrój tego, o czym opowiadamy, już zmienia się nasz głos. I chodzi o to, że wtedy dużo ciekawiej słucha się takiej historii, dużo ciekawiej słucha się kogoś, kogo głos się troszkę różni, aniżeli gdybym cały czas mówił w ten sam sposób, gdzie zupełnie nic nie jest różne od poprzedniego, od poprzedniego zdania, każde następne brzmi dokładnie tak samo jak to, które powiedziałem przed chwilą. To po prostu nie jest ciekawe. Od razu dużo szybciej ktoś może się wyłączyć, słuchając takiej wypowiedzi, niż takiej ciekawej, która jest właśnie naładowana tymi emocjami. Tak jak staram się mówić cały czas, oczywiście bez żadnego przekoloryzowa- przekoloryzowania tej, tego, tych, tego nacechowania emocjonalnego, ale żeby gdzieś tam ono się jednak znalazło, żeby brzmiało lepiej. Także, także jeszcze takie kilka rzeczy, które nie do końca są bezpośrednio związane z emisją, ale mocno wpływają też na jakość tego, jak to, co mówimy, jest odbierane. To znaczy dźwięki na przykład nasze namysłu. To, to są takie rzeczy, jak kiedy mówimy yy, i yy, mamy taką yy, przerwę yy, i yy, u mnie też to wyłapiecie. Natomiast wyłapiecie tego dziewięćdziesiąt procent mniej niż byście wyłapali, jak, jak zaczynałem pracować z, z głosem w ogóle warsztatowo około sześciu lat temu. To jest coś, co bardzo, bardzo zaburza odbiór. Nawet jeżeli mówicie bardzo mądre rzeczy, nawet jeżeli pięknie operujecie waszym głosem, a co trzy sekundy przerywacie to czymś takim jak mm, to bardzo trudno się na tym skupić. I jak sobie z tym radzić, też opowiemy sobie później, także koniecznie zobaczcie wideo do końca. To, co jeszcze mi przychodzi do głowy, to takie wstawki, które możemy wkładać do naszych wypowiedzi, które nic nie wnoszą, czyli tak jakby w sumie coś takiego, jakby rzeczy, które nie wnoszą zbyt dużo treści, ale uzupełniają tą pustkę w wypowiedzi. To jest bardziej rzecz dotycząca semantyki, tak? Czyli tego, jakich słów używamy podczas mówienia. Natomiast mm, też chciałem o tym wspomnieć, ponieważ to, to czasami jest mówione zupełnie um, bezwiednie. Tak, to jest taki dźwięk namysłu troszkę bardziej skomplikowany. Jeszcze jedna rzecz, którą zawsze zauważam, kiedy pracuję z osobami w call center na przykład, tak, w obsłudze klienta. Jest takie, takie powiedzenie, taka, taka, takie zalecenie, że jeżeli rozmawiamy z kimś przez telefon, warto się uśmiechać, tak? Bo wtedy, jeżeli się uśmiechamy, to ta druga osoba po drugiej stronie słuchawki słyszy ten uśmiech, tak? No i to może się rozszerzyć do tego, żeby po prostu być w wygodnej pozycji i tak dalej, ale żeby się uśmiechać. Natomiast tutaj coś, co zauważyłem i jest mocno um, Jeżeli weźmiemy to zbyt mocno do siebie, to może zaburzyć troszkę naszą wypowiedź. Bo zobaczcie, co się dzieje, kiedy mówimy uśmiechając się bardzo intensywnie. Jeżeli cały czas będę mówił w taki sposób, uśmiechając się, nawet jeżeli staram się, żeby ten uśmiech był bardzo naturalny, chociaż pewnie tak nie wygląda, to mówię przez nos, tak? Jeżeli mówię przez nos, zobaczcie, jak teraz brzmi mój głos, a jak teraz brzmi mój głos, kiedy mówię z uśmiechem. Ten głos się bardzo zmienia. Jeżeli uśmiechamy się zbyt mocno, <laughs> zbyt długo, ten nos, ten nos, ten głos będzie brzmieć dziwnie, dlatego że będziemy właśnie mówić przez nos. Dlatego uśmiechajmy się podczas wypowiedzi, ale też bez przesady, żeby nie, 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 nie brzmieć po prostu dziwnie. I to by było wszystko. Natomiast teraz troszkę z tych rzeczy, które pomogą Ci podnieść jakość tego, tego dźwięku. I pierwszą rzeczą, o którą, o której mm, chciałbym powiedzieć, to postawa. Czyli jak zrobić, żeby to narzędzie, ten, ten instrument, który mamy do wydawania dźwięku, działał odpowiednio. Wyobraź sobie, jak stoisz bądź siedzisz, że do czubka twojej głowy przyczepiony jest sznurek. I ten sznurek podnosi cię troszeczkę nad ziemię, tak że jesteś zupełnie rozluźniony. Tak jak po prostu wisisz, wszystko, cały twój kręgosłup jest rozluźniony, wszystkie mięśnie są rozluźnione i następnie ten, na tym sznureczku ktoś opuszcza cię na dół. I po prostu stoisz idealnie prosto, siedzisz idealnie prosto, tak że w ogóle nie musisz żadnego wysiłku w to wnosić. Po prostu twoje ciało jest perfekcyjnie proste. I to jest właśnie pozycja, która interesuje nas podczas mówienia. To jest to, co nas interesuje. Prosta pozycja, ustawione prosto nogi, ciężar rozłożony równomiernie, opuszczone barki, wszystko po prostu na swoim miejscu w taki sposób, żeby nic nie przeszkadzało powietrzu wy-, wydostawać się z nas, ale żebyśmy nie byli spięci. Bo jeżeli ty musisz się wyprostować i to wymaga od ciebie spięcia, bo masz powiedzmy wadę postawy, która sprawia, że jesteś cały czas pochylony, pochylona, to to napięcie będzie przeszkadzać twojemu głosowi brzmieć tak, jak powinien brzmieć, tak jak mógłby brzmieć. Chodzi o to, żeby to było bezwysiłkowe, żebyś ty stał, żebyś ty stała w taki sposób, który nie wymaga od ciebie spinania tych mięśni, tylko po prostu one stoją jak najbardziej bezwładnie, natomiast prosto, bo wtedy, kiedy stoisz prosto, twój głos brzmi dużo lepiej. I coś, co się z tym łączy, co, coś, co już mm, wspomniałem nie bezpośrednio, to luz. To nie może być spięcie. Nie możesz być spięty, bo jeżeli chcesz brzmieć jakoś w specjalny sposób, to będziesz na przykład spinać swoje gardło. Jeżeli, tak jak wspomniałem już z postawą, masz jakąś wadę postawy albo chcesz się super wyprostować i będziesz do tego napinać swoje mięśnie, to też będziesz brzmieć dziwnie, bo napięte mięśnie nie sprzyjają swobodnemu wydostawaniu się powietrza, które pomaga temu, żeby, żeby brzmieć o wiele lepiej. I, um, i się zgubiłem.
Powietrze wpływa... O, tak, już, już jestem, już to mam. I żeby zweryfikować, czy twoje ciało, twoje, twoja postawa jest wystarczająco rozluźniona, to podczas mówienia powinieneś czuć, jak wszystko, całe, cała twoja jama brzuszna, ca, cały twój brzuch, cała twoja klatka piersiowa działa i wpływa na to, w jaki sposób z ciebie wydobywa się dźwięk. I jak poznać, czy to się odbywa? Ja teraz, powiedzmy, kiedy do Was mówię, czuję, jak pracuje tutaj wszystko w tym obszarze. I jak zweryfikować, jakie to powinno być odczucie? To będzie wyglądać troszkę dziwnie i może brzmieć troszkę dziwnie, nie wiem, czy będę, nie będę musiał gdzieś tego wyłączyć, więc, więc może trochę zasłonię mikrofon. Spróbujcie bardzo delikatnie pokaszleć, mniej więcej tak. I dzięki temu, jak zaczniecie w ten sposób kaszleć, zobaczycie napięcie delikatne w tych, tych właśnie mięśniach, które powinny pracować. Żeby zobaczyć, czy one są spięte, czy one są rozluźnione. Kolejna rzecz, którą można zrobić, też super dziwnie wyglądająca, to delikatne zaśmianie się. Też postaram się zasłonić ten mikrofon, żeby to nie brzmiało tak um, dziwnie. Więc <laughs> super dziwnie to musi wyglądać, jak, jak to oglądacie. Natomiast też w tym momencie weryfikujemy, czy te mięśnie są rozluźnione. I rozluźnienie wpływa na wszystko. Kiedy chcemy też rozluźnić sobie bardziej tutaj te stron, struny głosowe, warto sobie ziewnąć, nie wiem, może odpalić jakąś kompilację ziewających ludzi na YouTubie, która, która sprawi, że zarazicie się tym ziewaniem od nich. Natomiast w ten sposób właśnie możecie zweryfikować, jak powinny się czuć wasze mięśnie podczas mówienia. I właśnie w ten sposób one powinny się czuć, kiedy też mówicie. Jak już mówimy o luzie, to, to warto też rozgrzewać swoją jamę ustną, kiedy my będziemy mieli na przykład jakieś wystąpienie, przemówienie lub po prostu kiedy wstajemy sobie rano. Co robimy rano, kiedy, kiedy wstajemy, to jest zwykle pierwszą rzeczą. Pierwszą rzeczą jest przeciągnięcie się, tak? Roz, rozciągamy te wszystkie mięśnie i sprawiamy, żeby były troszkę bardziej luźne, mniej, mniej takie, um, nawet nie wiem, jakiego słowa użyć, jak czują się po spaniu. No po prostu, żeby się obudziły, tak? I kiedy na przykład mamy problem z tym, żeby, że, że zjadamy końcówki, jak mówimy, albo mówimy niewyraźnie, albo seplenimy, musimy rozgrzewać naszą, nasz aparat mowy. Um, świetnym przykładem tego jest na przykład dla mnie Kamil Kozieł, to jest trener wystąpień publicznych, który, jak sam mówi podczas swoich wystąpień, ma problem z seplenieniem. Ma takie wyzwanie, że po prostu kiedy mówi, to, to zdarza mu się seplenić. Natomiast jeżeli byliście kiedyś na wystąpieniu Kamila, wątpię, żebyście wyłapali jakiekolwiek seplenienie podczas tego, kiedy on występuje na scenie. On mówi, że On wykonuje bardzo specyficzny zestaw ćwiczeń do, po to, żeby rozgrzać swoją jamę ustną, żeby rozgrzać swój aparat mowy, żeby właśnie wyeliminować to seplenienie. I nie wiem dokładnie, jak wygląda jego zestaw ćwiczeń, natomiast mogę Wam pokazać, jakiego typu ćwiczenia mogą pomagać Wam rozgrzać swoją jamę ustną. To, to też będzie wyglądać <laughs> strasznie dziwnie. Natomiast to po prostu jest na przykład otwieranie ust jak najmocniej, tak? Wysuwanie ich do przodu, tak? Rozmasowywanie. Robienie, no, nie wiem, jak to nazwać. To wszystko sprawia, że te mięśnie się troszkę bardziej roz, rozluźniają i będą mówi, będzie mówić Wam się dużo wygodniej niż w miejscu, kiedy, kiedy tego nie robimy. Także to jest coś dla osób na przykład mających problem z seplenieniem lub na przykład mówiącymi, mówiących niewyraźnie. Kolejna rzecz, która, nad którą możesz popracować, to spektrum z dźwięków, do których masz dostęp. I chodzi o to, że kiedy mówimy, żeby ten głos nie był monotonny, możemy używać do tego emocji, natomiast te emocje sprawiają, że nasz, że nie wiem, czy to jest dobre słowo nawet, spektrum, zakres dźwięków, który mamy dostępny do, podczas mówienia, będzie się zwiększał, tak? Bo możemy na przykład mówić coś bardzo głęboko, a możemy powiedzieć coś bardzo wysoko i powiedzieć, że co, co to było za zdziwienie, co tu się działo, tak? I, i, i chodzi o to, żeby te, te spektrum było jak najszersze, dlatego żebyśmy mogli podczas naszej wypowiedzi używać różnych tonów, bo wtedy ta wypowiedź jest dużo ciekawsza do słuchania. Bo jeżeli zagralibyśmy na pianinie na przykład um, wypowiedź większy, większości osób, to można by użyć do tego jednego klawisza, bo cały czas oni używają dokładnie tego samego tonu, ta modulacja w ogóle się nie zmienia. A chodzi o to, żeby używać wszystkich klawiszy, żeby ten dźwięk był różnorodny, żeby, żeby chciało się go słuchać i w tym właśnie pomaga posiadanie większego spektrum głosu. I na to też jest bardzo proste ćwiczenie, które możecie zrobić sobie w domu, które, um, które no też <laughs> będzie wyglądać dziwnie, jak, będzie, jak będę je pokazywał, tak? Więc możemy sobie um, nie wiem, użyć do tego ręki, albo nie musimy do tego używać ręki, ja to zrobię, żeby zobrazować, co się dzieje, czyli po prostu wydajemy z siebie taki dźwięk. I robiąc to regularnie, te dźwięki będą coraz niższe i coraz wyższe. I wydając je, będziemy czuć wibracje po prostu wszędzie podczas wydobywania się ich. I to pomaga właśnie poszerzyć troszkę to, ten zakres tych dźwięków. Polecam to Wam spróbować. Co jeszcze?
Dźwięki namysłu. Dźwięki namysłu były wspomniane, tak? Jak działać z dźwiękami namysłu? Jak z uczeniem się wszystkiego. Mamy nieświadomą niekompetencję, świadomą niekompetencję, świadomą kompetencję i e, nieświadomą kompetencję, tak? I tak samo jest z dźwiękami namysłu. Bardzo prawdopodobne, że większość z Was oglądających to wideo, jeśli macie coś takiego jak dźwięki namysłu, nawet nie wiecie o tym, że to się dzieje. Więc pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to spytać kogoś znajomego albo osoby, której, który, osoby, której ufacie, osobę, której ufacie, żeby, żeby Wam powiedziała, albo najprościej wziąć telefon i nagrać się, wziąć dyktafon i nagrać się. Nie wierzę, żeby ktokolwiek miał teraz mikrofon przynajmniej bez e, dyktafonu. I, to właściwie, no, nieważne. E, nagrać po prostu siebie w, podczas normalnej wypowiedzi, czy to jest rozmowa z kimś, e, czy to jest jakaś prezentacja, to jest, czy to jest coś, gdzie po prostu my prowadzimy jakiś monolog. I wtedy wyłapiemy, czy u nas takie mm, dźwięki namysłu się pojawiają. Wtedy wejdziemy na poziom świadomej niekompetencji, czyli wiem, że nie umiem tego zatrzymać, tak? To się odbywa. I co się będzie wtedy dziać? Będziesz robić te dźwięki namysłu, będziesz słyszeć, że e, a, znowu to zrobiłem, będziesz się na tym łapać. Możliwe, że będziesz przestawać mówić, e, możliwe, że po prostu w głowie sobie to powiesz, ale będziesz to zauważać. Natomiast co się stanie potem? Wejdziesz na poziom świadomej kompetencji. Czyli jeżeli to będzie nadchodzić, że wiesz, że zaraz zrobisz, yy, będziesz robić pauzę na przykład. Albo zaczniesz yy, mówić dalej, tak? Nie będziesz wydobywać z siebie tego dźwięku. Jak będziesz dalej z tym ćwiczyć, dalej ćwiczyć, dalej ćwiczyć, to w końcu wejdziesz na poziom nieświadomej, nie, nieświadomej kompetencji i po prostu przestaniesz to robić zupełnie. To tak jak z prowadzeniem, tak? Na początku jest super trudno, zastanawiasz się, jesteś spięty, wychodzisz cały spocony z lekcji, a potem no, możesz sprawiać, że radio jest głośniej, ciszej, malować się, chociaż no nie zachęcam do takich rzeczy, bo to może być niebezpieczne, ale wiesz, wiesz o co chodzi, tak? Że, że no, dużo więcej rzeczy możesz zrobić za kierownicą, kiedy już wejdziesz na ten poziom nieświadomej kompetencji. Także, także to bardzo pomaga. I jeszcze jedna rzecz, właściwie nie jedna, jedna jest taka regularna i jedna taka bonusowa dla osób pracujących dużo z dźwiękiem, z głosem. Czyli pierwsza będzie taka znowu mocno mentalna i to jest wizualizacja. Czyli jeżeli mamy dyktafon i postawimy, na przykład mamy zrobić prezentację do ludzi, tak, i chcemy, żeby nasz głos był bardziej donośny, to postaw sobie dyktafon bądź jakikolwiek rejestrator dźwięku tak trzy metry od siebie i postaraj się mówić tak, żeby ten dźwięk dotarł do tego dyktafonu. Wyobraź to sobie po prostu. Wiem, że to może być, brzmieć dziwnie, ale po prostu spróbuj i potem zobacz, czy to miało sens. Mów tak, żeby ten głos dotarł do tego rejestratora. I zobacz, jaki będzie efekt. A natomiast później spróbuj celować tak, żeby twój głos przestrzelił ten dyktafon dwa razy, żeby przestrzelił ten rejestrator dźwięku, żeby dotarł dwa razy dalej.
I zobacz, jaki to będzie miało efekt. Z, mo- z mojego doświadczenia jest tak, że kiedy właśnie wyobrazisz sobie, żeby ten dźwięk dole- dolatywał dalej, to bez dużo większego wysiłku twój głos staje się dużo bardziej donośny. I naprawdę często wyobrażam sobie, mówiąc do naprawdę dużych um, grup, żeby, że ten głos ma po prostu wychodzić poza salę, tak żeby ten głos trafił do na naprawdę ostatnie osoby. I jeszcze jedna z rzeczy takich bonusowych właśnie, ostatnia, dla osób pracujących naprawdę dużo z dźwiękiem, czyli dla nauczycieli, dla korepetytorów, dla osób pracujących na słuchawce, sprzedawców. Jeżeli macie problem taki, że mm, wasz głos się mocno męczy i na przykład robi się bardzo suchy i musicie jeść Cardimax czy inne jakieś takie nawilżające rzeczy do gardła, bo, bo po prostu gardło wam siada. Jak to usprawnić? I oczywiście to nie jest tak, że jak, jak zrobicie to, co wam powiem, to nagle się wyłączy, bo ja sam teraz wróciłem z tygodniowego, z tygodnia szkoleniowego w Berlinie, gdzie miałem cztery dni szkoleniowe, całodniowe, cały czas praktycznie mówienia. I też troszkę to wpłynęło na moje gardło. Natomiast nie na tyle, żeby mi coś zrobić. Po prostu troszkę czuję, że, że coś tam się stało. A kiedyś, kiedy poprowadziłem coś przez jeden cały dzień, nie byłem w stanie powiedzieć słowa. I skąd to się bierze? Jeżeli e, rozumiemy dźwięk, rozumiemy wydobywanie głosu jako upuszczanie tego powietrza z, z nas, tak? To, to wysuszanie dzieje się, kiedy my podczas mówienia wypuszczamy zbyt dużo tego powietrza. Ten przepływ jest zbyt mocny. I jak to zweryfikować? Postaw sobie świeczkę przed sobą, zapal ją i zacznij mówić. I zobacz, jak blisko możesz tą świeczkę postawić, żeby ona nie zgasła podczas tego, jak mówisz. Czy nie za dużo powietrza wydobywa się z Twoich ust. I sta- możesz się ustawiać bliżej, bliżej, aż do momentu na tyle, aż po prostu już bliżej nie będziesz mógł postawić, żeby właśnie zmniejszyć poziom wydobywanego powietrza z Ciebie. I zobaczyć, jak wtedy Twoje gardło będzie na to reagować. Z mojego doświadczenia dużo, dużo mniej się moje gardło męczy i, i mój głos nie jest tak zorany, że tak powiem kolokwialnie, po wielu dniach szkoleniowych. I, i to by było tak naprawdę na tyle. Co, co bym jeszcze dodał na koniec, zanim, zanim wyklikacie się z tego wideo, że jedna rzecz to, to wiedzieć te rzeczy, bo, bo tak naprawdę to jest taki um, zdrowy rozsądek, taki common sense po angielsku, tak, zdrowy rozsądek, ale nie, nie jest to zawsze zdrowa praktyka, coś, co, co faktycznie robimy, bo naprawdę samego oglądania takich wideo szkoleniowych na jakikolwiek temat Nie zdobędziemy zbyt wiele, jeżeli nie podejmiemy żadnej praktyki. Więc naprawdę, jeżeli chociażby jedna rzecz Tobie przypasowała i uważasz, o, dobra, faktycznie, może chociażby te emocje, albo a może ten zasięg dźwięku, a może o, moje dźwięki namysłu, to wyłap sobie taką jedną rzecz i zacznij ją wdrażać w codzienność. I, i naprawdę wierz mi, że wtedy dopiero to, to zacznie mieć sens, bo to będzie mieć efekty. A tak to będzie tylko kilka tam ciekawych jakichś um, interesujących ciekawostek z wideo na YouTubie. A nie o to nam chodzi, tak? Nam chodzi o to, żebyśmy naprawdę pracowali nad praktycznością i żeby te rzeczy dawały nam efekty. Także dzięki. Jakby były jakieś pytania jeszcze związane z dźwiękami namysłu, nie tylko z dźwiękami namysłu, ale z emisją głosu, zawrzyjcie je w komentarzach. Ja udostępnię na pewno też taką transkrypcję tego, co tu powiedziałem na blogu. Także na pewno link będzie w opisie. Jeżeli było to dla Ciebie wartościowe, było to dla Was wartościowe, to koniecznie dajcie mi łapkę do góry, super to motywuje. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też zapraszam do subskrypcji.